Widzowie, w dzisiejszym odcinku zamontuję taką tajną kamerę, którą zakupiłem w internecie po prostu na moim korytarzu, widzowie. Patrzcie, zamówiłem taką kamerę szpiegowską, która pomoże mi, widzowie, widzieć, czy ktoś skrada się do mojego domu, ponieważ boję się, że Kubalonka, widzowie, w jakiś sposób może mnie śledzić, bo on zna mój adres, widzowie. I na dodatek coś tak czułem, że może coś się wydarzy, widzowie, ponieważ ostatnio dziwnym trafem ktoś do mnie pukał. Tak, serio. Dziwnym trafem, może to był zbieg okoliczności, ale nie wiem. Więc widzowie, kupiłem sobie taką kamerkę, zobaczcie może, jak ona wygląda, może spróbujmy ją sobie odpalić, widzowie. No, jest dosyć mała, zobaczcie, jak ona wygląda względem mojej twarzy, jakby ją tutaj gdzieś położyć, to by była mała. Tutaj akurat znalazłem filmik na internecie, gdzie jakiś ziomeczek sobie kupił taką samą kamerę jak ja, tutaj widzicie, o, tutaj masz mod, czyli jakiś ten, jak ona wygląda, tutaj jest nazwa tej kamery, jak widzicie, Spy Hidden Camera, czyli oczywiście kamerka szpiegowska. I patrzcie, tutaj się łączy z aplikacją tą kamerkę i widać tutaj normalnie obraz. Nie wiem, czy ja będę mieć ten sam model kamerki, czy u mnie jakoś inaczej to wygląda, ale będę mieć normalnie możliwość zapisywania sobie plików, kiedy coś się zaczyna dziać, widzowie. Ja sobie idę może zobaczyć, czekajcie, może włączę tą kamerę i zobaczymy, jak ona wygląda. Czekajcie, uwaga i... Wow, ej! Coś widać z tej kamerki! Co jest? Widzicie ten obraz? Ja wam go dam tutaj na ten. What? Kurde, ale laguje, halo. Dobra, widzowie, dobra, nie, muszę wyłączyć tą kamerkę. Nie, no nie jest ona taka zła, widzowie, ale muszę mimo wszystko zamontować ją na korytarzu, ponieważ tutaj to będzie, no, trochę useless, nie? Jak będę mieć tą kamerkę przy sobie, więc widzowie, dobra, bierzemy aparat i idziemy spróbować zamontować ją gdzieś na korytarzu u mnie w domu. Dobra, widzowie, jestem na korytarzu, jak widzicie, i okej, ja nie mogę tutaj za dużo pokazywać, widzowie, ale jestem i widzowie, już wam, czekajcie, tutaj obrócę kamerę. Mam, widzowie, tą kamerkę szpiegowską, którą, widzowie, zamontujemy na rogu tutaj. Wydaje mi się, że tutaj będzie dobry pomysł na zamontowanie tego. Wydaje mi się, widzowie, że to będzie najlepsza opcja, żeby zamontować tą kamerkę szpiegowską, widzowie. Zobaczymy, czy ona w ogóle będzie się trzymać tutaj w tym rogu, widzowie, co nie? W tym rogu czy w tym? Czekajcie, w tym czy w tym? Czekaj, dobra. Spróbujemy ją ustawić tutaj, widzowie. Czekaj, może ustawię jakoś aparat, tak żeby spróbować się nagrać, jak to daje, co nie? Dobra, widzowie, jestem. Dam ją w ten róg tutaj. Dobra, mam tą kamerę. Uwaga, robimy tak, że zrywamy oczywiście tutaj to taki klej. I uwaga, dobra, idziemy już tutaj. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, dobra, mamy to. Uwaga, zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Tego w ogóle nie widać. Tak praktycznie, widzowie, to tego w ogóle nie widać. Patrzcie, czekajcie, zejdźmy sobie i zobaczmy, jak to wygląda. Uwaga, patrzcie.
To jest w takim roku tutaj, o widzowie, widzicie to? Uwaga. Jakbyśmy sobie tak normalnie szli, to nie ma opcji, że tu widać, widzowie, widzicie to? Patrzcie, nie widać tego, nie ma takiej opcji, widzowie. Patrzcie, dobra, mamy kamerkę, widzowie. Pięknie. Dobra, ona ma widok tutaj na te wszystkie, na te schody, widzowie. Tak więc zobaczmy może jak te schody wyglądają na tej kamerce, co nie?
Dobra, widzowie, jesteśmy sobie oczywiście już na komputerze i wziąłem tą kamerkę, odczepiłem i widzowie, jestem ciekawy, czy coś będzie, więc ja oczywiście biorę sobie kabelek, podłączamy tutaj oczywiście o naszą kamerkę, czekaj. Podłączyłem, podłączamy ją do komputera, widzowie, i zobaczymy, czy coś będzie. A was zapraszam na acmc.pl, ponieważ niedługo będą nowe tryby i jest bardzo fajnie, ja tutaj gram. No ale przejdźmy do rzeczy, widzowie, jesteśmy. Kamerka mi pokazuje dwa pliki, jak tutaj widzicie. Czy wszystko się nagrywa? Nagrywa, okej, mamy dwójkę, Spycam 2 i Spycam 3, dobra, wejdźmy w dwójkę i uwaga, sprawdźmy, co to jest. A, czemu ta kamerka, kurde, ona, widzowie, czekajcie, bo ja tutaj ją mam, ona, widzowie, trochę się rusza, bo to jest, wiecie, ona nie jest jakaś droga, więc ona, tutaj widzę, że się rusza, ale okej, dobra, czekajcie, sprawdźmy, co to zarejestrowało za ruch, widzowie, tutaj. 4 sekundy do końca i nic. Nic, nic, po prostu pusta kamera. Okej, no dobra. Te nagranie, nie wiem, może coś przeszło, co nie? I wiecie, tak po prostu zaczęło nagrywać. Ale mamy jeszcze drugie nagranie, które mi zarejestrowało w ciągu, widzowie, 3 godzin. Więc jestem ciekaw. Czy tutaj ktoś jest? Ej, co? Ej, nie, czekaj, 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 czekaj. Zaczyna nagrywać! Patrzcie! Ej, tutaj ktoś jest! Ej, nie wiem, może to jest jakiś sąsiad mój, czekajcie, bo ja tak gadam, kurde, a może to jest mój sąsiad, czemu? Tylko czy sąsiad by robił takie... Co to kurde jest? On jest ciągle plecami, widzowie. Czy to jest mój sąsiad? Czekaj, jak to będzie sąsiad, trzeba będzie zblurować. Bo nie wiem, szczerze. To trochę dziwne jak na sąsiada. A tak się... Aha, okej, dobra, to jest dziwne akurat. Czemu ma takie ruchy powolne, widzowie? No, idzie, dobra. To jest może mój... <gasps> Nie! Nie! To jest KUBALONKA? Co on ma za zegarek, kurde? Jakiś ten, ja mam taki o. Nie wierzę, jest KUBALONKA, widzowie, jest KUBALONKA. W mojej klatce. Czy on zauważył to? Gdzie ja Czekaj, co on? I szedł wyżej i co dalej? Uciekł? I przerwało nagranie. Co się odwala, widzowie? Zacięło nagranie, widzicie to? A nie, działa, on ucieka po prostu. On uciekł, widzowie, był KUBALONKA u mnie. Ej, dobra, co ja mam o tym myśleć? On wie, gdzie ja mieszkam. Co on ma w ogóle za zegarek? Patrzcie, on ma jakiś zegarek w ogóle. Jakiś taki ci...
Nie wiem, co to jest smartwatch? Ja mam taki zegarek. Taki zwykły. Dobra, Kubalonka, jeżeli to nie, no nie wiem, czy on mnie widzi. W ogóle są jego włosy tutaj, są jego włosy tutaj. Nie wiem, to już się robi powalone. On wie, gdzie ja mieszkam. Jezu, on wie, gdzie ja mieszkam. Co ja mam zrobić, widzowie? Nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Normalnie Kubalonkę zarejestrowałem. Mam pomysł, widzowie, a mianowicie wejdźmy na konto Kubalonki w Minecraft i zobaczmy, czy coś się zmieniło. Czekajcie, to było kubalonka@gmail.com i hasło to było debilquafku123. Czekaj. Zmienił hasło, kurde. Dobra, będę musiał pomyśleć, jakie inne może mieć hasło, co nie? A może... Jest! Ja pierdzielę, zmienił hasło, jest, działa! I dobra, widzowie, jesteśmy sobie oczywiście w Minecrafcie. No i co? Sprawdźmy, czy jest świat single player. Nie, usunął wszystkie światy single player Kubalonka. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, okej. Wejdźmy w multiplayer. Jest! Serwer prywatny, widzowie, działa ten serwer. Dobra, wejdziemy tutaj za chwilę, ale tutaj ma jeszcze ACMC. Widzowie, wbijajcie wszyscy na acmc.pl, ponieważ to jest mój serwer i wbijajcie na drugi kanał Więcej Quafku, ponieważ tam sobie nagrywamy codziennie i musicie wbić, ponieważ codziennie, kurde, jest super i będzie nowe tryby, będą bardzo fajne niedługo, więc wbijajcie, ale dzisiaj martwi mnie to, że Kubalonka był zarejestrowany na mojej tej kamerce, widzowie. Kurde, ja ją muszę zaraz przywrócić tam, żebym widział, co się dzieje. Dobra, wejdźmy na serwer prywatny Kubalonki, widzowie. Co to ma być? Dobra, wbijamy, uwaga i jesteśmy. Jesteśmy na serwerze Kubalonki. Co się tutaj odwala? What? Jakieś, doszły tutaj, widzowie, jakieś rzeczy. Czekaj, Kubalonka, no i co? Patrzcie, mam skina Kubalonki! What? Widzicie to? Jesteśmy Kubalonką, widzowie, dobra. Czekaj, tu są jakieś tabliczki, czekaj, co to jest? Widzowie, myślisz, Troxel, że to dobrze wygląda? No, o, ale co dobrze wygląda, bo ja nie wiem. A ogoli się na łyso? Co? No nie ma takiej opcji! Jak powiesz, gdzie mieszka, to pewnie ogoli się, hahaha. No nie, widzowie, on chce, żebym się ogolił na łyso i teraz na serio tak. Nie, no nie ma takiej opcji, dobra, czekaj. To będzie mocne, o co chodzi? Co to jest? Czy chodziło o to? Czekaj, myślisz, Troxel, że to dobrze wygląda? Czy to chodzi o to? Kurde, bo tutaj byliśmy w ostatnim odcinku na tym serwerze i w ogóle tutaj doszło parę rzeczy, widzowie, z tego co widzę. Okej, czekaj, czekaj. Tabliczki są. Dzień pierwszy, śledzę Quafku. Już wiem, gdzie on mieszka. Będę do niego przychodzić dzień w dzień, dopóki nie ogoli się na łyso. Nie! Chłopie, nie, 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 nie. Poczekaj, poczekaj, bo to mi śmierdzi wielkim skamem. Wiem, gdzie mieszka i zbudowałem jego dom w prawdziwym życiu. Co? Ej, nie, to jest mój budynek w prawdziwym życiu? Ej, nawet nie mówcie. Nawet nie mówcie, że tutaj była kopuła jakaś bedrockowa, co nie? Takie było to zasłonięte. Nie gadajcie, nie, nie, nie. No to już jest za wiele, widzowie. Kurczaku, czy ty to widzisz? A, zabiłem cię, sorry. Widzowie, nie, naprawdę? Dobra, nie będę mówił, czy to jest dobra klatka, czy nie, widzowie, ale...
On zbudował moją klatkę w prawdziwym życiu. Czekaj, tu jest strzałka. Czy chodzi, żebyśmy szli tam? Okej, sprawdźmy. Tutaj jest nether, okej, okej. Sprawdźmy, czekaj, tutaj co to jest? Nic, okej. Pusta. Ta też jest pustka. To są, widzowie, chyba klatki, widzicie? I to jest trzecia klatka podobno moja, okej. Czekajcie, wejdźmy, co tutaj pisze, uwaga. Tutaj gdzieś chyba mieszka, ale nie wiem do końca gdzie. <gasps> Ej, nie, widzowie, ja pierdzielę, to wygląda dokładnie jak u mnie. Czekaj, no może nie ten kolor, ale widzowie, naprawdę ta klatka wygląda jak u mnie. Ej, nie, dobra. Tego jest za wiele, czekaj. Na tym piętrze? Ej, nie wierzę. What? Ej, nie, widzowie. To się robi dziwne. Czekaj, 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 to się robi... Ej, wytłumaczę wam dlaczego. Czekaj, jesteśmy pierwsze piętro. Nie, to się robi powalone, widzowie. Tutaj nic nie ma, tutaj jest zbudowane. Pokój quafku. Ej, zaraz wam coś powiem, widzowie. Zaraz wam coś pokażę. Ej, nie wierzę, zaraz wam coś pokażę, bo to jest na serio dziwne. Czekajcie, patrzcie, jak tutaj się wchodzi. Nie no, widzowie, przecież tak dokładnie wygląda moja klatka. Nie wierzę, widzowie. On na serio takie coś odbudował? Czekajcie, patrzcie to, pokój quafku. I teraz wam coś pokażę, widzowie, bo to jest serio dziwne. I wezmę tą kamerę tutaj, o, patrzcie. Wchodzi się tutaj. Nie, to jest powalone, widzowie, patrzcie. Wchodzi się tutaj i tutaj jest komputer. Nie, to jest powalone, widzowie, patrzcie to. Czekajcie, ja was może wezmę tutaj stąd. Czekaj. Patrzcie to, widzowie, uwaga. Patrzcie, zobaczcie. Jest komputer, tak? Jest komputer, jest komputer. Ale patrzcie tutaj. Tu są drzwi. I idealnie, widzowie, te drzwi są tak samo zbudowane, widzowie. Nie, nie wiem, dla mnie to jest naprawdę chore. Patrzcie, no 1 do 1, widzowie. No to jest coś chorego, naprawdę. Jaką, widzowie, wieżę że ja mam coś takiego i tutaj okno. Ej, nie, dobra, to jest dziwne, widzowie, nie wiem. Napiszcie, co ty myślicie i co ja mam z tym zrobić. Zostawcie łapkę w górę, bo inaczej nie dam rady, normalnie nie wiem.